Nazywam się Denys Prokopenko, jestem dowódcą pułku Azov. Zwracam się do liderów światowych. W tym momencie pod Azowstalą znajdują się setki osób cywilnych, wśród nich dzieci, kobiety, seniorzy, rodziny obrońców Mariupola. Kryją się przed tak ruskim mirem, znaleźli bezpieczny przystanek właśnie u boku obrońców miasta. Rosyjscy okupanci świadomie ostrzeliwują nas mocnymi bombami przeciwschronowymi, doskonale wiedząc, że są to osoby cywilne. Strzelają ze wszystkich dostępnych rodzajów artylerii, również strzelają z morza wykorzystując statki. To właśnie oni ostrzeli całe nasze miasto, zniszczyli teatr, przedszkola, szpitale. I teraz oni proponują gwarancję ewakuacji. Nie ma do nich zaufania. Zwracam się do liderów światowych. Zróbcie zielony korytarz. Dajcie gwarancję bezpieczeństwa, byśmy mogli ewakuować osoby cywilne, rannych oraz ciała tych, którzy mają prawo na godny pochówek.